Siema. Jest godzina dziewiętnasta. Wyjechaliśmy z Bristolu, pogubiliśmy się i... I mamy awarię hamulców. Pierwszy raz coś mi się takiego przytrafiło. Także jak na rondzie wstawałem, jak mi nagle chmura dymu przeleciała koło kabiny. O! Palimy się czy co? Bo coś za dużo tego dymu było. <laughs> Już nawet nie spinałem się, żeby gdzieś tam szukać jakiejś lejbajki czy czegoś, tylko zjechałem z ronda awaryjki, bam, stoimy, wypad z kabiny, co się dzieje? Idziemy z chłodnią, to od razu pierwsza myśl agregat, bo tam jeszcze coś trąbiło, że controller unit, alarm, coś tam, coś tam. Całe. Spod kół się nie dymi. Jadę dalej, następne rondo. Znowu hamuję. Jakoś tak właśnie w lusterku spojrzałem i... Bam, takie skid marksy zostawiało. Takie piękne ślady po hamowaniu. Tak pięknie dym szedł. W ogóle mam jakąś starą naczepę, bo ma niski numer. Jak teraz już tam zaczęły się powyżej tysiąca, to ja mam sto czterdzieści coś tam. Ta naczepa miała chyba niedawno wymienioną ośkę. Ground Machinery... Nie, to nie, to nie do mnie. Ośka jest, ośka jest nowa, jeszcze tam gdzieś nawet etykiety jakieś są ponaklejane. Kontrolki od A B S-u się nie świecą, nic takiego nie ma, ale nie ma co ryzykować. Zjazd na lejbajkę, jak już się jakaś trafiła. Wjeżdżałem powoli, hamuję, BAM! Znowu oba koła zablokowane i znowu dym. Szybki telefon. Trochę cieplejsza ta właśnie pierwsza ośka jest na naczepie. Szybko telefon. Mówię, że jest awaria czerepu. Czy tam hamulców. Kontrolki żadne się nie świecą. Kable popodłączane, bo jeszcze kazał sprawdzić drugi raz. Wszystko gro. Tylko hamulców nie ma. Znaczy są. Nie działają tak jak powinny. Także siedzimy i czekamy. Tak jeszcze właśnie wracając do tego P O A w tej firmie, co dzisiaj jadę, w Nyfcie.
Na induction powiedzieli tak, że jak masz jakąś awarię, jak już staniesz, wbijaj P O A. Dyżur. No powiedzmy, złapiesz kapcia, to nie wymieniasz koła tutaj. Przyjedzie, przyjedzie pan oponiarz i ci wymieni. Ty masz wbić P O A, on ma dziewięćdziesiąt minut, żeby do ciebie dotrzeć. Może przyjechać po trzydziestu, może przyjechać po czterdziestu. Ale jak już zaczynacie z nim tam coś działać, nie mówię, że tam razem z nim koło wymieniać, bo to nie wasza brocha, on ma za to płacone. Wtedy już można wbić pracę. Tyle na tą chwilę, zobaczymy, co będzie, jak przyjedzie pan engineer. No i ją znowu. Przyjechał pan mechanik i powiedział, nie ma takiej jazdy. Trzeba wracać na bazę. To wracamy na bazę. Dzisiaj się nie najeździmy. Znowu popsuliśmy auto i wracamy do Bristolu. Co faktycznie na pierwszej ośce się zaczęły grzać. Ta ośka chyba była wymieniana, bo ona na bardzo świeżą wygląda. Gościu powiedział, że to mógł być jakiś rozdzielacz, czy coś takiego. Przed wyjazdem jeszcze go tam ponoć odłączył. I mówi, że robimy steady driving. Ostrożnie z hamulcami i uprawiać tak zwany coasting. Nie to, że jazda na luzie, ale wykorzystywanie grawitacji do przyspieszania i do hamowania. A i do tego mamy jeszcze ten hamulec górski. Pojedziemy renówką. Tutaj to się nazywa hamulec górski. Wrócimy na bazę. Będzie może dwadzieścia po ósmej. No już nie ma opcji, żebym jednak jechał znowu odbierać to, co miałem odebrać. Bo zbraknie mi czasu. No nie, sorry. Nie ten zjazd.
Ale byśmy się pomieszali. Troszkę przyspieszymy. Także taka przygoda z okazji soboty. Zaczęliśmy o szesnastej trzydzieści, skończymy, a powiedzmy dwudziesta pierwsza. Przed północą będę z powrotem u siebie. Że agencja gwarantuje osiem godzin, to będzie płacić za osiem godzin. Można jeździć. I nauczka, nie ufajcie do końca nawigacji. Jak wam mówią, że inni kierowcy jeżdżą jakąś drogą, zbadajcie tą drogę. Ja zjechałem trochę za wcześnie. Typ mi mówił, jedź, a że kierowcy jeżdżą A trzysta pięćdziesiąt, ja pojechałem A czterdzieści sześć i wpakowałem się w to baf, baf, że był strasznie rozkopany i w pewnym momencie wjechałem w tak ciasną uliczkę, jeszcze była tak zastawiona, jakieś nawalone typy z pubu próbowali mnie pilotować. A jedyną ich motywacją do tego było to, że jak stanąłem i włączyłem awaryjki, to doszedłem do wniosku, że tamtędy jednak nie przejdę. Nagle z tyłu wyjechała karetka na sygnale. Także takie przygody. Jakbym sam się przymierzał, miałem dwie opcje. Albo skasować, znaczy skasować, porysować B M W, albo porysować Golfa. Właśnie gościu Golfem stanął na podwójnych żółtych. Trochę mnie przyblokował. Jakby go nie było, to psz, spokojnie byśmy przelecieli. Crips Causeway. Brzmi gangstersko. Nie wiem, czy zawijać na chatę, czy może sobie zostać na noc w Bristolu. A napiszemy do Mario, może browara walniemy. Także się zobaczy. No jo. Siła, ja spadam. Yo.